Długopisy trzy D firmy Banach są rewelacyjne i dzieci je uwielbiają.
Uczą współpracy i pomocy rówieśniczej. Dzieci chętnie angażują się do zadań.
Warto wprowadzać długopisy trzy D na zajęcia, ponieważ poprawiają cierpliwość i koncentrację dzieci.
Wykorzystujemy je na różnych zajęciach, realizując podstawę programową.
Długopisy trzy D bardzo wspierają rozwój małej motoryki dziecka.
Za co lubicie długopisy trzy D?
Mogę malować w powietrzu, to jest super. Bo mogę rysować nimi rzeczy, które wyglądają jak zabawki. Bo mogę nimi rysować rakiety. To sprawia, że mogę zrobić coś z mojej wyobraźni.
Co można stworzyć z długopisów trzy D?
Rysunki albo kształty, albo jakieś literki. Serduszka.
Długopisy Banach dostosowane są do wszystkich grup przedszkolnych. Nie obawiamy się o to, że dzieci je uszkodzą, ponieważ są bardzo wytrzymałe. Zarówno długopisy, jak i filamenty są bezpieczne dla dzieci.